Jeździec. Spod kapelusza błyskają tylko ich oczy. Mijają się na środku, ręce wędrują na wysokość koltów, ale teraz nie załatwią między sobą porachunku. Jeden z nich pojedzie do banku wymienić złoto na dolary, drugi zaś uda się do salonu na prawdziwą kowbojską tequilę. Po załatwieniu swoich spraw z banku wychodzi jeździec i pośpiesznie dąży do konia. Chce opuścić miasto. Ale to nie takie proste, bo na ten widok z salonu wychodzi jego śmiertelny wróg i strzałem daje mu znać, aby ten stanął do pojedynku. A dzwon na naszej dzwonnicy odmierzy życie jednego z nich. Celny strzał i leży martwy rewolwerowiec. Drugi szczęśliwy, że kula znalazła swojego właściciela, chce opuścić miasto. Ale to nie takie proste, bo na odgłos wystrzału ze swojego biura wychodzi szeryf. Wynosi kajdany i klucze do więzienia i daje rewolwerowcowi wybór: więzienie, uczciwy proces lub pojedynek na śmierć i życie. A prawo tego miasta stanowiło, kto szybciej wyciągnie broń, kto szybciej strzeli, ten będzie miał prawo opuścić miasto. Stają naprzeciwko siebie obrońca prawa i rewolwerowiec. Czy dziś wygra prawo, czy bezprawie? Celny strzał i leży martwy rewolwerowiec.